Grzegorz, jesteśmy w wielkim finale, chyba możemy mocno odetchnąć.
Dokładnie. Osiągnęliśmy to, co zakładaliśmy przed sezonem i udało się i teraz jedziemy w finale z Unią Leszno w niedzielę na ich torze. To, co było dzisiaj, zapominamy o tym, koncentrujemy się na tym, co będzie w niedzielę i miejmy nadzieję, że stoczymy bardzo dobre widowisko i fajnie by było już tam rozstrzygnąć właśnie, w które ręce ten medal trafi, ale to nie będzie proste, bo Leszczynianie no przecież bardzo mocny Unibax rozgromili po prostu bardzo wysoko i mam nadzieję, że warunki przygotują do ścigania, a nie do walki z torem i tego bym chciał. Jak tak będzie, no to zobaczymy. No nie będę mówił, że jestem dobrej myśli, no bo jednak to jest tor, gdzie będziemy na wyjeździe i na pewno gospodarze będą świetnie spasowani, będzie ciężko im wydrzeć punkty, ale mam nadzieję, że zaprezentuje się podobnie jak dzisiaj i tego bym właśnie chciał.
Co jest kluczem do zwycięstwa w takim meczu, gdy brakuje jednego z liderów i trzeba... Jest się osłabionym?
Kibice. <laughs> Na pewno kibice. Dzisiaj to oni nam dodali wiary w siebie, bo w momencie, kiedy się dowiedzieliśmy, że Greg nie przyjedzie, tak naprawdę powietrze troszeczkę nas zeszło, bo nasze szanse się osłabiły. Ale z drugiej strony no wiedzieliśmy, że musimy dać się wszystko i nie mogliśmy tracić punktów. Kibice nas podtrzymywali cały czas na duchu i dziękujemy im bardzo, bo to, co dzisiaj zrobili, no to było świetne widowisko, nie tylko z naszej strony, ale również z ich i jedziemy razem w finał i już się nie mogę doczekać tego, co będzie tutaj na koronacji. <laughs>
Czy to Grzegorz Zengota odnalazł tego Grzegorza Zengotę ze swoich najlepszych lat?
Taką mam nadzieję. To, co prezentowałem dzisiaj, to nie wiem, czy prezentowałem za swoich najlepszych lat nawet. Dzisiaj mi to wychodziło, po prostu układało się wszystko tak, jakbym tego oczekiwał. Żałuję tylko punktów straconych, ale no tak naprawdę te punkty, które straciłem, nie były stracone po moich błędach, tylko gdzieś tam raz mnie AJ nie zobaczył, raz się nie zrozumiałem po prostu z Jonasem i Gorzowianie to wykorzystali, a to nie byli <laughs> przecież byle jacy zawodnicy. Akurat nie wiem, dzisiaj Gorzowianie jakoś być może na mnie się uparli, bo zazwyczaj rezerwy taktyczne były na mnie tak naprawdę stosowane, ale jakoś wychodziłem z tego obronną ręką i cieszę się niezmiernie, bo pokazałem ząb i pazur i mam nadzieję, że już tak będzie zawsze.
Unia Leszno to jest łatwiejszy rywal niż Kelium Stal Gorzów?
Nie ma łatwych rywali. Jest to taki sam ciężki rywal jak pozostali, czy to byłaby Unia Leszno, czy Unibax Toruń, czy Stal Gorzów. No, tak naprawdę po meczu w Gorzowie mało kto się spodziewał, że tak wygramy wysoko dzisiaj, a jednak pokazaliśmy się, tak jak mówię, z dobrej strony, zapunktowaliśmy wszyscy, jechaliśmy jak w niebo wzięci i to spowodowało taki wynik, a nie inny i do Leszna pojedziemy z takim samym nastawieniem, będziemy walczyli do końca i mam nadzieję, że ten właśnie złoty medal zawiśnie na naszej głowie i będziemy robili wszystko w tym kierunku, ale no to nie będzie proste, bo tak jak mówię, Leszczynianie są bardzo silni na swoim torze.